Witam wszystkich strażaków. Chcielibyśmy naszą kadrą dowódczą życzyć wszystkim wesołych świąt i gasicielom, i autogazom, i wszystkim, którzy tego gazu wcale nie mają. Mamy nadzieję, że problem z gazem zostanie raz na zawsze rozwiązany, że każdy sobie odnajdzie własną ścieżkę i tutaj z uwagi na dzisiejszy dzień mamy dodatkowo w prezencie dla Was wszystkich do ogłoszenia komunikat. E, oczywiście naszego zespołu specjalistycznej jednostki gaśniczej dziewięć dziewięć osiem. E, był to specjalny zespół do spraw autogazu. E, tutaj mam do przekazania informację, że co jest tak naprawdę największym błędem. Największym błędem jest skupianie się na tym gaszeniu i szukanie mocy gazu, znaczy siły gazu jako przyczyny, że tam jest błąd jakiś, że nie, że nie powstaje gaszenie. Ja wam już tłumaczę, to, to może się tutaj narastać pewien rodzaj dewiacji lub obsesji, że się chce bardzo gasić, ale się tego gazu po prostu dodaje i nie w tą stronę. Cały czas tłumaczę, że tutaj największym problemem jest to właśnie dodanie tego gazu nie w tą stronę. Jeśli my tego gazu dodamy nie w tą stronę, to będzie autogaz. Także my o nie takim gazie cały czas tutaj mówimy, dajemy y, komunikaty, pomagamy. Yy, trzeba się skupić na jakości, żeby wycelować idealnie tym gazem. No nie wiem, no jak tam do pisuaru idziecie, to też celujecie, to nie, nie patrzycie na to, żeby mieć na przykład mocne ciśnienie, nie? To to właśnie o to chodzi, żeby wycelować. I to w sumie na tyle na dziś. Wesołych świąt wszystkim.